Ja stanęłam na tą, na tą wagę już totalnie bez, wiesz, nago, bez ubrań.
Gala Gromda trzy, jest z nami Ewa Brodnicka. Niestety już była mistrzyni świata. Dalej boli strata tego pasa?
Niestety była mistrzyni świata, natomiast nie poddałam się, bardziej się zmotywowałam. Ten pas mnie jakby nie definiował jako dobrego sportowca czy lepszego człowieka. No i cały czas jestem teraz na drodze myślami i czynami, żeby ten pas odzyskać bądź zawalczyć o inny tytuł, ale nadal w mojej kategorii wagowej.
To kiedy będziemy mogli cię teraz zobaczyć w ringu?
Myślę, że w marcu w Polsce, a później zobaczymy. No jest trochę tych pasów za granicą, więc liczę jeszcze na dobrą walkę za granicą.
Powiedz, bolał cię hejt i ta krytyka, która spadła na ciebie po tym pojedynku?
Nie, jaki hejt? <laughs> Nie, nie czytam komentarzy, nie, serio, nie czytam komentarzy. Skupiłam się na tym na przykład um, na rozmowie z byłym mistrzem świata. Nie chcę powiedzieć z kim, ale to była prywatna rozmowa i ludzie, którzy do czegoś dochodzą, komentują tak: Ewa, wrócisz, w ogóle wiesz, super walka, wrócisz. Także tymi opiniami się i wyłącznie przejmuję. Mojemu tacie się podobało, powiedział, że dobrą walkę dałam. Trener był ze mnie dumny, więc teraz pokornie wrócę na salę treningową i wiem, nad czym mam pracować. Na pewno nad półdystansem.
A ty też byłaś z siebie dumna?
Tak, ja byłam z siebie dumna, dlatego że tak, nie byłam, nie byłam zamroczona w tej walce, nie dałam się absolutnie mocno trafić, trzymałam się taktyki. Byłam jedynie zawiedziona um, ceremonią ważenia, tym, że nie udało mi się zbić pięćdziesiąt gram dokładnie. No ale to już tłumaczyłam, dlaczego tak było, tak. Waga się różniła w hotelu od tej oficjalnej. Dostałam też godzinę czasu na zbicie, mogłam dostać dwie godziny. No dużo tam czynników, wiesz, zawsze robię w, w Polsce wagę na saunie, tutaj sauny niestety nie było. No ale wiesz, wszystko zrobiłam, co w mojej mocy, nie mogę mieć do siebie pretensji, bo y, tam ja stanęłam na tą, na tą wagę już y, totalnie bez, wiesz, nago, bez ubrań. Jak widać, mam ścięte włosy, to też trochę pomogło. No ale no, t- t- taki sport, no trzeba to, wiesz, przyjąć na klatę i iść do przodu.
To zmienimy temat na nieco trochę przyjemniejszy. Gromda, jak ci się tutaj w ogóle podobało? To jest twój pierwszy raz? Czy już, już kiedyś miałeś okazję oglądać?
Nie, drugi raz jestem na, na Gromdzie. Dzielą mi się tutaj emocje, nawet się inaczej ubrałam, słuchaj, tak wiesz, bardziej drapieżnie.
Bardziej pasuje tematycznie tutaj do tej, tego całego stylu.
Tak, do takich walk ulicznych stwierdziłam, że takie, taka skóra lateks <laughs> będzie się świetnie um, dopasowywać chociażby do dziewczyn, które tutaj też są dookoła. E, wiesz co, no fantastyczne walki. E, może fantastyczne to nie, ale takie, wiesz, brutalne, zadziorne, z krwią.
Ta krew kręci?
No wiesz, jak tutaj się przechodzi, to czuję się, jakbym była na takich zakazanych ulicznych walkach. Serio. Jest totalnie inna atmosfera niż na boksie.
Nie ma tego szachowania, chłopaki wychodzą, jest, jest krew. Coś takiego unosi się w powietrzu, coś takiego, wiesz, taka inna atmosfera.
A myślisz, że dziewczyny też... Widziałabyś w ogóle dziewczyny w formule walk na gołe pięści?
Jasne, czemu nie? Jeżeli pytasz, czy ja bym się tutaj widziała, to na dzień dzisiejszy nie.
Na dzień dzisiejszy.
Na dzień nie, myślę, że w ogóle nie. Nie będę się, wiesz, jakby w, już pewnie w to bawić. Pewnie jeszcze dwa lata poboksuję i, i przejdę na zasłużoną emeryturę e, i, i chciałabym...
Zupełnie nie widzisz się w innych dyscyplinach?
Nie, raczej w innych dyscyplinach nie. Widziałabym tutaj dziewczyny jak najbardziej, nie wiem, jak to um, by się prezentowało chociażby wizualnie, czy, czy nie byłoby za dużo krwi, wiesz, nie byłyby dziewczyny za bardzo porozbijane. W boksie też e, czasem są roz, porozbijane, ale to jest jednak um, um, inaczej, tak są większe rękawice, jest, są rundy zakontraktowane, jest jakby tak można powiedzieć na większa ochrona tutaj do totalnego wykończenia zawodnika, e, dopóki się nie podda albo dopóki go się nie znokautuje.
Super. I chciałem jeszcze na koniec zapytać, jak ty w ogóle postrzegasz walki celebrytów? Już tak trochę, tak totalnie zmieniając temat, jak ty postrzegasz walki celebrytów? Bo widzimy, że coraz więcej osób decyduje się na wchodzenie w świat sportu walki. Niekoniecznie wiele lat związanych ze sportami walki. Dla ciebie to jest okej? Ty uważasz, że to jest w porządku?
Mówisz o gali Fame M M A, tak?
Też, no są też inne walki. Teraz Logan Paul będzie bił się z Floydem Mayweatherem. Też to jest mhm. youtuber. Także jak ty to widzisz?
Ja myślę, że tak, um, ludzie są wolni, mogą robić, co im się żywnie podoba. I jeżeli potrafią przyciągnąć um, za sobą swoich fanów, publiczność i gdzieś to ich kręci i dzięki temu czasem ci celebryci, nie wiem, wracają na dobrą, można powiedzieć, ścieżkę, czyli przestają pić, brać narkotyki i prowadzą dobry um, tryb życia i tym samym też zachęcają swoich fanów do tego, to mi to nie przeszkadza. Niektórzy myślę, że podchodzą zbyt poważnie do tego i myślą, że nie wiem, ci celebryci powinni walczyć na jakimś super poziomie, albo niektórzy są zazdrośni o ich zarobki bądź oglądalność. Ja uważam, że każdy powinien robić to, co, to, co go uszczęśliwia i jeżeli oni są szczęśliwi i zarabiają na tym kasę, to niech to robią.